Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku wagi i zapraszam na krótkie przesłanie z kart na miesiąc kwiecień. Co też karty mają Wam do przekazania, jakie dobre rady, jakie może ostrzeżenia. Na co szczególnie, drogie wagi, powinnyście zwrócić w tym miesiącu uwagę. A więc tak, karty pokazują, że będziecie w tym miesiącu pod szczególną taką ochroną. Ja bym powiedziała, że tak jesteście pod takim kloszem, gdzie Wam nic nie zagraża, nawet jak coś tam by się miało wydarzyć przykrego, to gdzieś tam to przejdzie bokiem, ominie Was. Także nie ma się czego obawiać. Karty pokazują dobry tydzień dobry miesiąc na wszelkiego rodzaju innowacje finansowe, na zobowiązania finansowe. I to w tym sensie, że jeżeli też, zarówno też chodzi o zakupy, czyli jeżeli chcecie wydać jakieś większe pieniądze, coś zmienić w kwestiach finansowych, to jak najbardziej zakupy będą udane, przedmioty, które zakupicie, posłużą Wam może i lata całe. Także to jest taki dobry moment na inwestowanie i tak jak powiedziałam, na zakupy. Osoby, które szukają partnera, to karta mówi dosłownie, nie bądźcie tak zapatrzone w siebie i może w swoje potrzeby. Zwróćcie też uwagę na potrzeby drugiej osoby. Czyli nie tylko ja, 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 tylko popatrz też na drugą osobę, czego ta osoba oczekuje. Bo może tak pokazuje się, jakbyście szukały trochę księcia z bajki i to może Wam przeszkadzać, to właśnie takie zapatrzenie w siebie. Tak naprawdę poznajecie kogoś, ale tylko jakby Wasze potrzeby, to czego Wy oczekujecie, są dla Was ważne, a nie patrzycie na potrzeby drugiej osoby. Czyli to jest taka może i ważna uwaga właśnie dla osób, które długo są samotne, chcą kogoś poznać, a nadal się to nie udaje. Tak samo w relacjach karty radzą też zwrócić, żeby tą osobę drugą jakoś tutaj może dopieścić, No nie chcę już tutaj mówić takich przykładów, że kupić kwiatka i tak dalej, może kolację zrobić, ale żeby po prostu może tutaj zorganizować jakiś wspólny czas razem. Po prostu zwróćcie w tym miesiącu uwagę na potrzeby drugiej osoby, która jest Wam bliska. Poza tym tutaj karty pokazują, że całkiem udany miesiąc przed Wami. Dobrze, drogie wagi, to było bardzo krótkie czytanie. Ja życzę Wam udanego miesiąca. <clears throat> Zapraszam również do porad indywidualnych. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.